W tym roku kościół parafialny pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej w Lubaniu był miejscem obchodów Dnia Sybiraka oraz siedemdziesiątej piątej rocznicy napaści Sowietów na Polskę. W uroczystości wzięli udział między innymi lubańscy Sybiracy, uczniowie, przedstawiciele jednostek i instytucji funkcjonujących w mieście oraz samorządowcy, w tym starosta lubański Walery Czarnecki i wicestarosta Konrad Rowiński.
Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad dwieście lat. Wydłużyli drogę carskich braci, przez Syberię najdroższy szlak. I w kajdana szli konfederaci, mogiłami znacząc polski krat. Z insurekcji kościuszkowskiej z powstań dwóch, szum barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i na marszu do Polski przechodzi. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy, błota i ogród. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą zawołał nam Bóg.
Historię zdradzieckiej agresji Związku Radzieckiego na Polskę przybliżył uczestnikom uroczystości starosta Walery Czarnecki.
Od szesnastu dni państwo polskie zmaga się z przeciwnikiem wielokrotnie silniejszym, agresorem niemieckim. Nadchodzi noc z szesnastego na siedemnastego. Spokojne Kresy Wschodnie do tej pory, z dala od frontu walk, gdzie żołnierze polscy toczyli nierówną walkę z agresorem niemieckim, nagle w nocy budzi chrząst gąsienic, warkot motorów, warkot silników. Pierwsze oddziały polskie, które podejmują walkę, to są kopowcy, a więc Korpus Obrony Pogranicza. Rząd jest w Zaleszczykach. Plan pierwotny nie przewidywał czegoś takiego jak ewakuacja, ale wobec zdradzieckiej napaści ze wschodu nie było wyjścia. Rząd opuszcza kraj.
Ojczyzna się nie poddaje. Dalej trwają walki. Ostatni polscy żołnierze składają broń piątego października. W formie zorganizowanej. Oczywiście walki toczyły się jeszcze przez jakiś czas, chociażby za pomocą oddziału majora Kułaka. Ale musimy pamiętać o bardzo istotnej rzeczy. Mianowicie Polska walczyła samotnie na dwóch frontach. Nasi sojusznicy na Zachodzie w tamtym czasie prowadzili tak zwaną dziwną wojnę. Polegała ona na tym, że zasypywano pogranicze niemieckie miast bombami, ulotkami. Tak oto doszło do czwartego rozbioru Polski. Dziwne, że zobowiązania wobec siebie zachowywali agresorzy. Rosja sowiecka, hitlerowskie Niemcy. Natomiast ci sprawiedliwi ze swoich zobowiązań nie chcieli się wywiązać.
O wywózkach w głąb Z S R R milionów mieszkańców Kresów Wschodnich Rzeczpospolitej opowiedział wiceprezes zarządu oddziału Związku Sybiraków w Jeleniej Górze Jarosław Trościanko.
dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku bez sądowych wyroków rozpoczęły się w nieludzkich warunkach cztery wielkie deportacje osób cywilnych na Sybir i na bezkresne stepy Kazachstanu. Ponad milion Polaków wyrwano z rodzinnych pieleszy i popędzono na nieludzką ziemię tylko za to, że byli Polakami. Warunki transportu były tragiczne. Zimą słabsi umierali z zimna, a w transportach letnich z pragnienia. Nikt nie wiedział, dokąd wiozą i na jak długo, i czy jeszcze powrócą. Wielu przy życiu trzymała nadzieja i wiara w opatrzność Bożą. Nikt nie przewidywał, że okres na deportacji potrwa tak długo i że co trzeci Polak nie powróci do ojczyzny.
Jedną z części uroczystości był apel poległych.
Wzywam was wszystkich, którzyście na zawsze zostali w lodach północy, bezlitosnych piaskach pustynnych stepów, kopalniach Workuty i bezkresnej tajdze. Stańcie do apelu!
Polacy wszystkich pokoleń, słuchajcie. Najbliżsi pomordowanych, których opłakaliście morzem łez, na których czekaliście w bólu i z nadzieją, a wy, którzy, którzyście zginęli, abyśmy mogli żyć. Stańcie do apelu.
Cześć ich pamięci!
Was wzywam pierwsi zesłańcy katorżnicy Syberii, żołnierze Konfederacji Barskiej. Wzywam was, zesłańcy katorżnicy stepów syberyjskich, żołnierze i patrioci powstań narodowych, Kościuszkowskiego, Listopadowego i Styczniowego. Stanowiliście o tym, co dla państwa i narodu jest najważniejsze. Nasza tożsamość, suwerenność i niepodległość. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Obchody zakończyły się złożeniem wiązanek kwiatów pod wotum dziękczynnym, które znajduje się na terenie świątyni.